newsami z po prostu jak nazbieram tematy małe, już wam
Robimy kurwa newsy. Mocny kurwa, oglądamy newsy. Ogólnie widzowie, obciąłem się, wydaje mi się, że w końcu jestem naprawdę przystojnym, zajebistym mężczyzną. No spójrzcie, jak ja wyglądam, czy tak... Ej, szczerze dziewczyny, czy jak na mnie patrzycie, to nie myślicie sobie, o, tutaj siedzi moje lepsze jutro? No naprawdę, od kiedy zawitałem do fryzjera i tutaj widać, że troszeczkę schudłem, bo ważę 81,5 kg, to naprawdę zrobiłem się zajebistym przystojniakiem, naprawdę. Wręcz ciężko mi uwierzyć w to, że ja jestem singlem. To jest niemożliwe! Na Boga! Na Boga! Jakim cudem ja jestem singlem?
Connected.
Na Boga! No. Liczy się zwycięstwo.
Channel switched.
Ach. Dobra, pana idioty nie ma, obejrzymy.
Channel switched.
tłumaczyłem wiele razy, to wtedy będą jakieś tam newsy, bo ewidentnie, o, pierwszy news, Revo jest na jakichś wakacjach. <laughs> Bo 3 tygodnie już go nie ma.
Ej, kurwa.
100 lat, 100 lat, niech dają 20% zniżki wam.
Kuba, że bardziej słuchawki rozjebał.
100 lat, 100 lat, zniżka kup
Spierdalaj z tym kurwa GPS-em! Najlepszy kod na GPS to takefun 20, patrzcie. Wchodzicie sobie normalnie na stronę jak ludzie. Jakie kurwa 100 lat? Chuj ci kurwa w 100 lat. Robicie sobie tutaj koszyk, nie wiem, kupujecie, o. To se kurwa kupujecie. O. Dodajesz se do koszyka normalnie. Składasz se zamówienie. I wpisujesz se takefun 20. I tyle.
2, dostań jeden gratis, kończy się wam. Właśnie
No.
na Twitchu, nie pisze, nie udziela się na Twitterze, nie daje nic na Instagramie i tak chyba nic nie dawał. Oczywiście nie wrzuca filmów, więc to jest bardzo dziwne. Ale są podejrzenia, co może się teraz dziać. Bo jak wiecie, już dawno temu takefun, znaczy dawno temu, chyba z tydzień temu, powiedział takefun, że będzie jedna z większych afer na polskim YouTubie. W tym roku się działa, pod koniec tego miesiąca jakoś. Coś takiego było wiadomo i póki co tyle tylko się dowiedzieliśmy publicznie, bo ja już się dowiedziałem poniekąd, o co chodzi z tą dramą, lub przynajmniej myślę, że chyba wiem, bo są dwie opcje. Po pierwsze ekipa, a po drugie taki mniejszy influencer i rzeczy, które nie powinny być dramą, tylko powinny być załatwione na policji. Taki Leksiu case trochę. Więc według mnie nie będzie to największa drama, ale czy Revo nad tym pracuje? Jest taka możliwość. A jeżeli nie nad tym, to może coś innego, co faktycznie jest tą wielką dramą, ale wątpię, że cokolwiek innego jest. Lub po prostu no są też wakacje i dajcie chłopowi odpocząć, nie? McDonald na Twitterze się o tej największej dramie wypowiedział, że ta największa drama w Polsce, do której ciągle budują napięcie komentary, jest o jednym z warszawskich influencerów, będącym niegdyś członkiem pewnego ugrupowania, a akcja rzecz jasna tyczy się palca I palca. Nie dziękujcie. Jak już mówiłem, tą plotkę słyszałem, ale wątpię, że to będzie największa drama na polskim YouTubie tego roku. I szczerze nawet mam nadzieję, że to nigdy nie wyjdzie, bo to jest po prostu obrzydliwe, jak już mówiłem. Takie rzeczy załatwia się prawnie.
<laughs>
Coś, co za to nie było załatwione prywatnie, to jest beef Czuksa z Multim oraz Nitrem.
Nie wiem, generalnie ten Mac książę McDonald, czy tam kurwa zwał jak zwał, Mac idiota, on jest taki kurwa irytujący, jego sposób wyglądu, inaczej, jego sposób prezencji jest irytujący, jego sposób wypowiadania jest irytujący, jego wyjebane ego jest kurwa irytujące, bo jedyne co taki ziomek może mieć wyjebane to odbyt, jeżeli kolega go za mocno wyrucha. Więc skąd kurwa ta samoocena się wzięła? Na litość boską. Nie rozumiem. Naprawdę ten człowiek to dla mnie człowiek zagadka.
Bo, jak może zauważyliście oglądając konferencję High League, jedna z reklam miała jako śpiewaka, piosenkarza Czuksa, dokładnie. Czuks śpiewał o jakimś tam cashbacku czy coś tego typu. Zobaczcie sobie urywek.
Załóż konto na Plente, 2000 sklepów w jednym miejscu to cashback. Kupuj mordo i zarazem zyskuj.
<laughs>
Według mnie nieszkodliwy w sumie marketing, ale bardzo chyba działający, no bo dużo ludzi o tym gada, a wiecie, jak gadają, to jest reklama czy coś takiego.
Ej, tak szczerze, to jest dobra reklama, no bo w momencie, w którym firma zatrudnia ziomka, którego generalnie ludzie tam troszeczkę obśmiewają muzycznie, to siłą rzeczy zdobywają duży rozgłos, bo leci to wiralem, ludzie po prostu z tego bekę kręcą, a co za tym idzie, firma zaczyna zdobywać nowych odbiorców potencjalnie. Tylko teraz pytanie brzmi, czy ktoś zdecyduje się na współpracę, czy po prostu o firmie będzie głośno. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale widzę w tym jakąś tam taktykę marketingową mimo wszystko.
Tylko czasem ludzie przesadzają i na przykład dają plan ABC i się śmieją z wykorzystywania ludzi jako reklama. Nitro oraz Multi zareagowali tak na tą reklamę,
Co to kurwa jest?
Błędem by było nie skorzystać, brak haczyków, a w Biedrze jak
Co to kurwa jest?
Ja pierdolę, nie!
Jesteś super, nie zmieniaj.
O kurwa mać, głupia. O kurwa. Stary, mogę już Edzia wziąć, nie? Tak, Lewus napisał.
po czym Czuks na Instagramie
Nie każdy rozgłos jest dobry. Wiesz co, to się tyczy w momencie, w którym mówimy o jakiejś osobie, która ma chujowy PR w internecie. Tylko czy Czuks ma chujowy PR w internecie? Tak i nie tak. Może Czuks nie jest do końca poważnie traktowany przez ludzi, bardziej w sposób prześmiewczy, ale czy Czuks czymkolwiek komuś zawinił? Czy Czuks zrobił coś chujowego poza muzyką? No nie. Więc moim zdaniem dla firmy w teorii jest to mniej szkodliwe niż branie twórcy, za którym ciągnie się smród.
Natomiast wydaje mi się, że obecny rynek pokazuje, że nieważne jaki smród za tobą się ciągnie, ważne, że za tym smrodem idą dzieci, które to wąchają, a co za tym idą, kupują produkt. Nie wiem, czy wiecie, ale Fagata miała jedną z rekordowych sprzedaży płatków. Co za tym idzie, podejrzewam, że PR nie ma w dzisiejszych czasach takiego znaczenia. Znaczenie ma tylko to, jak dużo osób faktycznie zna twoje nazwisko.
Król Adrian przesyła 3 złote.
Więc moim zdaniem Czuk w reklamie to nie jest nic wcale złego.
To co będzie z tym osłem?
Jakim osłem? A drama z Queen of the Black? Wydaje mi się, że jak się każdy poznał na Queen of the Black, to domyśla się, że jedyną winną osobą w tym związku jest Queen of the Black.
Odniósł się do ich reakcji i napisał, nazywając Multiego Multi Gameplay Guy, powiedział, że Multiego fanbase go hejtuje i nie wie, dlaczego taka zawiść w Multim, skoro dobrze mu teraz idzie. I mówi, żeby Multi mu nie odpowiadał, bo znów się będzie pocił, że go promuje. W dłuższym Instastory zapytał, kim jest Nitro i inni, aby oceniać jego muzykę. A to nie tak, że każdy może sobie
Kurde, i to jest właśnie taki strzał w kolano, wydaje mi się, znaczy ja z jednej strony rozumiem takie posunięcie Czuksa, bo pewnie już tam siedzi sfrustrowany i wkurwiony, że od lat próbuje i mu nie wychodzi muzycznie zdobyć jakiegoś, mam na myśli, że nie zdobył muzycznie szacunku, a wręcz przeciwnie, ciągle jest wyśmiewany i pewnie jakaś frustracja się z nim skumulowała i stwierdził, że da ujście emocjom na Insta Stories, ale to jest głupie, bo w momencie, w którym puszczasz produkt dla ludzi, to normalnym jest, że ludzie ten produkt oceniają. To tak samo jak ja bym miał, nie wiem, pretensje o to, że ktoś się śmieje z tego, w jaki sposób się bije. No wiadomo, że ludzie będą się ze mnie śmiali, bo wiadomo, że bije się chujowo i poniekąd na tym podlegają freak fighty, że ludzie oglądają nas dla beki, bo widzą kurwa bandę idiotów, którzy nie potrafią nawet poprawnie gardy trzymać i zamachowe ciosy ala spod żabki wyprowadzają. I podobnie moim zdaniem jest to też często z muzyką youtuberów. Ktoś tego słucha dlatego, że lubi twórcę na przykład, ale jednocześnie zdaje sobie sprawę, że jest to chujowa produkcja.
oceniać muzykę, jak mu się podoba, tak samo jak każdy może sobie tworzyć muzykę, nawet Czuks. Sugeruje, że muzyka Nitra byłaby kpiną, gdyby nie hype napędzany przez nastolatków, którzy go oglądają, i według mnie jest w błędzie, bo muzyka Nitra raczej każdy wie, że jest kpiną i raczej nikt tego nieironicznie nie słucha. Sam Nitro mówił wiele razy, że wie, że nie wyszła ta piosenka zbyt dobrze. Nitro na live'ie lekko odpowiedział, sugerując, że jedynie dlaczego miał dobre wyświetlenia Czuks na piosenkach, to dlatego, że się ludzie z niego śmiali i że tworzy muzykę ani niedobrą, ani nie złą, po prostu obojętną dla Nitra.
Za każdym razem jak coś słyszysz, to albo ci to drażni ucho, albo ci to nie drażni. I zdarza się tak, że nawet ci nie drażni ucha, ale potem jest następne pytanie, czy posłuchałbyś tego kurwa jeszcze raz i czy dobrze się bawiłeś.
I jak się dobrze bawisz, jeśli chcesz posłuchać jeszcze raz, to zazwyczaj wrzucasz sobie tę piosenkę do playlisty. I teraz uwaga, nie masz żadnej piosenki, nie masz żadnej piosenki, która albo by mnie drażniła, albo chciałbym jej posłuchać jeszcze raz. Żadnej. Ja nic do ciebie nie mam, ale nie robisz muzyki, której chciałbym słuchać. Więc w momencie, kiedy biorą cię kurwa do reklamy na High League'u i kurwa trzeszczysz mi kurwa do słuchawek przez jakieś 30 sekund, to jest to wkurwające.
Na koniec wytknął
Ale widzowie, dlaczego wy mi pytacie o opinię odnośnie tego, co się w Odrze wydarzyło? Wiecie co? Bo mi się wydaje, że to jest na tyle poważny temat, że nie warto go podejmować. Powiem tylko w skrócie. Wydaje mi się, że jak masz już 25 lat, że jesteś troszeczkę stary mimo wszystko, to nie dziwi cię to, że na tym świecie są różne powiązania. I nie dziwi cię to, że pewne rzeczy są maskowane i liczy się, że rozejdzie się po kościach. I podejrzewam, że w przypadku właśnie zatrucia Odry było podobnie. Wiedzieli, że spierdolili, ale znajomości wystarczyły, żeby o tym głośno nie trąbić, głośno nie mówić, a nuż się rozejdzie, a może nikt się nie przypierdoli, a może zdążymy posprzątać syf, a może zdążymy usunąć dowody tak, żeby nie było wiadomo, kto jest za to odpowiedzialny. No ale niestety, kurwa. Posypało się. Teraz pytanie brzmi, czy znajdzie się ktoś, kto za to odpowie, czy może jednak się nie znajdzie. I nie zdziwiłbym się, gdyby kurwa nikt za to nie odpowiedział i byłoby to po prostu nazwane jakąś pomyłką czy katastrofą. Kurwa, no niestety na tym świecie ręka rękę myje i tyle. No. Jak możemy wspólnie zarobić, to się mocno uściśniemy, mordę zatkamy i zarabiamy, no. W TVP mówią, że to Tusk i Trzaskowski nakręca? <laughs> Nakręca, może tak, żeby było jasne, ja nie jestem żadnym zwolennikiem czy fanem opozycji. Zdecydowanie nie. Ale to jest oczywiste, że w momencie, w którym partia rządząca popełnia błąd, to opozycja w tym momencie ten błąd wykorzystuje i stara się go możliwie jak najbardziej nagłośnić, co by opinia publiczna się oburzyła. Więc jedyne, co robi taki Trzaskowski czy Tusk, to po prostu nakręca te spirale między innymi na Twitterze po to, żeby nie ułatwić partii rządzącej zamiecenia tematu pod dywan. Ja tak to widzę przynajmniej.
lekką hipokryzję Multiemu, czyli przypomniał, że Multi śpiewał o tym, że inni podkładają mu kłody na początku jego kariery, a sam teraz jak coś osiągnął, to robi to samo 19-latkowi, czyli jemu, no, że Czuksowi. Nie do końca sądzę, że wytykanie błędów lub krytykowanie kogoś to jest podkładanie kłody, tak samo jak na przykład Paluch podkładał kłody Multiemu, blokując mu koncerty, ale okej.
Powiem wam tak, w dużym skrócie, nie?
Bycie influencerem w dzisiejszych czasach to też w dużej mierze polityka. Przecież influencerzy też kalkulują, na czyj temat się wypowiedzieć, na czyj temat lepiej przemilczeć, czy kogoś skrytykować, jak jest powód do krytyki, czy może jednak sobie oszczędzić, bo więcej z tą osobą jesteś w stanie zarobić. Więc to działa podobnie. Jest też to takie kółeczko wzajemnej adoracji kalkulatorów, które próbują określić, dla kogo warto ugryźć. Albo zanim jakiś influencer ugryzie drugiego większego influencera w momencie, w którym wilk zaczyna krwawić, to zadaję sobie pytanie, a czy ten krwawiący wilk nie ma na mnie jakichś haków? A czy on kurwa nie odda i nie udrapie, nie podrapie mnie w momencie, w którym ja go pogryzę? No tak szczerze, YouTube też się mocno upolitycznił. Nie wiem od jak dawna, ale ja od dłuższego czasu to obserwuję i jak mam większą świadomość tego, jakie relacje są między niektórymi osobami i w jaki sposób wspólnie zarabiają pieniądze, tym bardziej dostrzegam to celowe milczenie w niektórych kwestiach, o może w ten sposób. Więc w gruncie rzeczy na dzień dzisiejszy YouTube'owa polityka też ma się kurwa nieźle.
Leksiu robi odliczankę i prawdopodobnie w sobotę lub w niedzielę, bo jak to nagrywam jest czwartek i jeszcze zostały 2 dni, czyli sobota albo niedziela, no to będzie jakiś specjał od Leksia. Każdy sugeruje, że będzie to jego powrót. Wydaje mi się, że też to jest racja. I oczywiście powrót będzie w stylu Leksia, czyli jako piosenka, bo widzieliśmy Monikę Kociołek, która dawała już na Instastory się chwaliła, tak samo jak chyba Patrycja Mołczanów, że robią sekretny projekt i było widać ewidentnie, że są w takim studiu tego chłopa, co ma jakieś tam, wiecie, dywany na ścianach, więc prawdopodobnie robią jakąś piosenkę z Leksiem i to będzie powrót Leksia. W sumie spoko, wydaje mi się, że i tak to o wiele dłużej trwało niż powinno, ale lepiej później niż wcale. Jak to teraz jeszcze montuję, to Leksiu już dał zapowiedź, że za jeden dzień, czyli w sobotę, jakoś około 15:30 będzie piosenka taka mocno drillowa
Widzowie, gdybym ja był Leksiem, a wiadomo, że nigdy nie będę, bo nie chcę mieć nadwagi, to ja na jego miejscu spróbowałbym wrócić do internetu w inny sposób. Już taki nie sposób family friendly, tylko starałbym się bardziej pokazać siebie takim, jakim rzeczywiście jestem i starałbym się znaleźć sympatię czy uznanie u trochę starszej widowni, która bądź co bądź przez dramę jednak nie poznała, bo wydaje mi się, że atak znowu w to środowisko dzieci, mam na myśli tutaj stricte zasięgowo, może po prostu nie wyjść, a poza tym jest to moim zdaniem na dłuższą metę męczące dla twórcy.
Zobacz jego muzykę.
Kogo?
Leksia co dzisiaj wydał, nie jest to już family friendly na muzyce.
Wydał już muzykę?
No, dzisiaj wrzucił, zobacz sobie.
Okej.
i dosłownie jest to jego powrót i chyba na jego kanale.
No
Powiem tak. Jest spoko.
Zobaczymy.
face, no case, przeszedłem piekło. Cały naród widział, jak królewicz trzymam berło. Wiem, chujowa akcja, ale przeszłości nie zmienię. Kto nigdy nie zgrzeszył, niech rzuci we mnie kamieniem. Oni patrzą mi na ręce, to nie fajne.
<laughs>
Nowciax w ciąży, w sensie jego dziewczyna jest w ciąży,
O kurwa, miałem w ręce berło. <laughs> Ja pierdolę.
No dobra, nawet zabawne, tak szczerze to spodobało mi się.
Więc spodziewają się dziecka. Gratuluję. Co ciekawe, Friz i ten ogólnie drugi obóz ekipy publicznie jeszcze nic nie napisali o tej sprawie, że spodziewa się dziecka Nowciaks, a reszta, czyli tam Trąba i tak dalej, publicznie im pogratulowali. Ale to nie jest moment na rozmawianie o tym, więc ponownie gratuluję i życzę powodzenia. A jako kolejny też pozytywny news to Gosia od Daniela Magicala wyszła z więzienia. I dlaczego pozytywny? Dlatego, że wydaje mi się, że wyszło to jej na dobre, gdyż w więzieniu wiadomo, żadnych procentów nie było spożywane i to widać po niej, bo strasznie się odmłodziła. I nie wiem, czy to jest kwestia tylko make-upu, ale raczej nie, po prostu widać po niej, że ewidentnie była od dłuższego czasu trzeźwa i życzę jej tej trzeźwości jak najdłużej, aby nie popadła ponownie w swoje bardzo krzywdzące nawyki. Kacper Bloński na Cage'u wraz z tam Boxdelem i
Dobra, tylko teraz takie kluczowe pytanie, czy kiedykolwiek ta rodzina robiła inny content niż chlanie? Wydaje mi się, że nie, więc czy w drugiej stronie ona trochę nie jest uzależniona od alkoholu, jeżeli chodzi o możliwość zarobkową? Kuba, dotykasz tych śmieci, jakbyś się ich kurwa bał, jakby miały cię ugryźć, albo ci rękę co najmniej odgryźć.
Stary, bo jestem delikatny.
Delikatny jesteś, tak?
Mhm.
Ta, a potem kurwa przychodzi jakaś laska i daje się klapsy w taki sposób, że mam wrażenie, że to świnie kurwa obdziera, tak piszczy.
Co ty pierdolisz?
A i właśnie, spróbuję jeszcze raz zaprosić jakąś dziewczynę kurwa z Tindera do mojego mieszkania. Jak będzie mi piszczeć kurwa dziwka o 13, przysięgam, następnym razem wstanę i ją wypierdolę.
To są pomówienia bez beku. Kubuś niestety nie rucha. Chciałbym.
innymi opowiedział, dlaczego on sądzi, że ekipa się rozpadła. Znaczy nie dlaczego sądzi, tylko co on słyszał od Boxdela. W sensie nie
Wy się śmiejecie, ale ja spać nie mogłem. Normalnie leżę sobie godzina 13, śpię, znaczy leżę, no śpię i słyszę takie: Ała! Mocniej! O! O! Daj mi klapsika! Sobie myślę, kurwa, śni mi się coś, nie? Tak otwieram oczy, jest chwila ciszy i tak mi się daje, ja pierdolę, co mi się śniło. Przewracam się na drugi bok, próbuję zasnąć i znowu to samo. Załamałem ręce, naprawdę.
wiem, czy to od Boxdela, ale na pewno od kogoś to
Kto jeszcze o 13 rano, nie? Jak ludzie śpią, daj spokój.
słyszał, że podobno poszło o spółkę, że Friz wraz z wujkiem Łukim zyskali na spółce, a reszta ekipy straciła i podobno o to się jakoś pokłócili i dlatego ta ekipa się rozpadła i dlatego to tak wszystko toksycznie wygląda, jak to wygląda.
Tutaj z tego, co zasłyszałem, nie jestem pewny, ale chyba coś poszło o tą spółkę akcyjną Że koniec końców zarobił na niej tylko Friz i Wujaszek, a reszta ekipy została, że tak powiem, leciutko wydymana. I od tego się wszystko zaczęło. Nie mam pewności, ale takie informacje do mnie dotarły.
Mini Mike wypowiedział się po raz pierwszy po konferencji High League w wywiadzie z Kaniowskim. Wypowiedział się na temat ekipy, Friza i ogólnie bardzo sugeruje, że coś się faktycznie stało i coś faktycznie wypłynie prędzej czy później. Czyli tak jak mówiłem, nie każdy jest taki potulny jak Mixer.
A ty masz jakiś konflikt z Frizem, czy jest wszystko git?
Jest okej.
<laughs> A po jego twarzy było widać takie jest okej na zasadzie Kaniowski, odpierdol się, bo i tak nie mogę powiedzieć.
Coś się stało?
Nie, nic się nie stało.
Nie, wiesz.
Widać było
Ja powiem wam tak, ja nie wiem, o co się pokłócili, ale my już z Sergiuszem dawno mieliśmy takie podejrzenia, że między nimi coś jest nie halo, bo było to po prostu jakoś tam widoczne. Tak sobie w prywatnych rozmowach dyskutowaliśmy na ten temat. I generalnie ja mam tutaj takie ambiwalentne podejście, bo z jednej strony ja rozumiem na przykład takich ekipowiczów, że chcieli się poczuć ważniejsi, że tak powiem, nie? Chcieli być takim trzonem, filarem tego projektu, który gdzieś tam zawitał do internetu pod tytułem Ekipa. Potem zobaczyli, że pierwsza konkurencja w postaci Genzi się pojawia i Karol się zajmuje nimi. Później być może właśnie jakieś tam nie do końca dla nich, z ich perspektywy sprawiedliwe podziały majątkowe. Więc rozumiem ich podejście, ale z drugiej strony rozumiem też podejście Friza, no bo w końcu to Friz tak naprawdę wszystkich do tej ekipy zaprosił, to Friz był pomysłodawcą tego wszystkiego i to Friz był takim mózgiem operacyjnym, który tak naprawdę kierował ich rękoma, nogami i pewnie często ustami i no w jakimś stopniu można powiedzieć, że byli pracownikami w tym wszystkim. No kurwa, ciężki temat, jakby ciężko wyrobić sobie taką jednostronną opinię w tej kwestii, takie mam wrażenie. Bo niby wspólnie coś budowali, ale to był jeden pan projektant, który miał na wszystko pomysł. A reszta błądziła gdzieś tam po omacku, a w końcu zaczęła słuchać wykładów pana Friza, nie? Jak to z waszej perspektywy wygląda? Czyją stronę trzymacie? Bo nazwijmy to, że po imieniu. Jakiś tam rozłam prawdopodobnie widzów będzie. Macie ankietkę. Też wiecie, też do końca nie wiem, o co poszło. Jakieś tam oczywiście ploteczki słyszałem. Ale ploteczki to nadal ploteczki, to nic potwierdzonego. Więc po prostu tak głośno myślę, biorąc pod uwagę jakieś tam logiczne czynniki. I uważam, że jest to strasznie ciężki temat, żeby jednoznacznie powiedzieć, kto ma rację.
Tylko tak, wiecie, na koniec dnia, w gruncie rzeczy, to ja na przykład mam to w piździe, nie? W sensie, ten projekt ekipy jest mi obojętny. To, czy oni się lubią, czy nie, też jest mi to obojętne. Natomiast uważam, że zrobili coś, co w polskim internecie będzie ciężkie do powtórzenia. I nie ukrywam, że w momencie, w którym w czasach covidowych zachorowałem, oni akurat w tamtym okresie byli w Stanach Zjednoczonych. Ja leżąc w łóżku w Lublinie, samotny, nudzący się, nie mający co ze sobą zrobić, oglądałem ich odcinki ze Stanów Zjednoczonych i oglądało mi się je bardzo przyjemnie. Uważałem, że są to serio dobre vlogi i bił od nich taki bardzo przyjacielski vibe. I w momencie, w którym usłyszałem, że oni gdzieś tam jakieś kłótnie mieli w momencie, w którym byli w Stanach Zjednoczonych, to pomyślałem sobie, kurwa, dobrzy aktorzy, bo na filmach w ogóle się tego wyczuć nie dało. I serio ten content robili dla mnie na przykład bardzo fajny. Nigdy jakoś szczególnie nie śledziłem, ale imo ekipa miała wyjebane w to wszystko, zero ciekawych odcinków, powtarzali ten sam content, jedynie Patec robił coś fajnego. Znaczy inaczej, wydaje mi się, że w momencie, w którym przestali robić daily na kanał Karola, no to ekipa jako ekipa się posypała i było zauważalne, że nie mają na siebie pomysłu, a jeżeli jakiś film już powstaje, to jest to film, który jest realizowany w taki sposób, żeby powstał możliwie jak najszybciej, jak najmniejszym wkładem fizycznym, że tak powiem, jak najmniejszą stratą finansową. Były takie strasznie budżetowe te produkcje, a i nie ma w tym nic złego, bo na przykład moje produkcje też są w dużej mierze budżetowe, nie wiem, ja dam sobie kebaby, tylko że jest problem, nie? Bo w momencie, w którym przyzwyczaisz widza do tego, że robisz coś z rozmachem i nagle zaczynasz mieć tendencję spadkową, no to widzom się to nie podoba. Widzowie mają pewne obiekcje i widzowie czują, że ich oczekiwania nie są spełnione. Ale w momencie, w którym dajesz widzowi gówno, ja daję widzowi gówno, to jak widz za 20 razem dostanie gówno, ale tym razem z cukrem, to powie: o matko, ale smaczne. Więc ja mam takie duże ułatwienie, mam wrażenie YouTube'owe. Ale Fame ma podobny case. Ja jakiś czas temu powiedziałem, ej chłopaki, wiecie co? Bo w sumie, szczerze, jak patrzę na oprawę waszych gal, to szacun, mi się to zajebiście inaczej. Jak ja wychodziłem na Fame 13, mówię, kurwa chłopaki, zajebista oprawa, naprawdę to robiło wrażenie. Emocje, które towarzyszyły przy wyjściu, niezastąpione. Te wszystkie monitory, które tam widać, to oświetlenie, no generalnie jest to bajka. Tylko teraz mam do was takie pytanie.
Wiesz, bo ja jako na przykład uczestnik się cieszę, że coś takiego ma miejsce. Widzowie pewnie też się cieszą, że to ma miejsce. Ale ja mam do was pytanie. Po co? Dlaczego wy z gali na galę wydajecie coraz to większe pieniądze, skoro wy sami zawyżacie sobie poprzeczkę? Przecież zrobienie takiego wyjścia to jest potężny nakład finansowy. Czy warto to robić? Skoro topowe gale, nawet topowe gale nie mają tak zajebistych LEDów i tak dalej. Mówię, chłopaki, bo wiecie, bo to jest takie moje rozumowanie, nie? Róbcie co chcecie, ale nie wydaje wam się, że jak będziecie z gali na galę robić coraz to droższe wystroje, to nagle dojdzie do takiego momentu, że nie będziecie w stanie pewnego sufitu przeskoczyć, a widz zacznie być niezadowolony, jak zobaczy regres. I powiedzieli mi, że oni sami myślą nad tym, żeby usystematyzować to i tak jak było na Fame 13, to już tak ma być zawsze, że chcieliby w tym budżecie się mieścić i chcieliby mieć jakiś po prostu już z góry narzucony standard, który wcześniej mieli. Bo moim zdaniem jak nieustannie sobie podnosić poprzeczkę w takich bądź co bądź nie super istotnych sprawach, to moim zdaniem w dłuższej perspektywie może być to zgubne. Jeżeli ja nagle zacząłbym nagrywać filmy, na których wydawałbym po 10 tysięcy na odcinek, to fajnie, te filmy prawdopodobnie byłyby oglądane, bo byłyby dla widza ciekawe, ale nagle bym się obudził z ręką w nocniku i sobie powiedział, kurwa, ja pieniędzy nie mam, ja nie mam jak następnego odcinka nagrać i nagrałbym coś budżetowego, ludzie powiedzieli, jakieś gówno nagrał, nie chcemy tego oglądać. Potem moim zdaniem, jeżeli chodzi o content YouTube'owy, to najlepiej byłoby bazować na relacjach międzyludzkich, właśnie mniej więcej tak jak robi to Sergiusz między innymi, czyli nagrywa sobie filmy z kolegami, ze znajomymi. I najlepiej byłoby bazować na własnym charakterze i pokazywaniu swojego życia, bo wtedy nie jest to oszukane i wtedy nie tracisz i nie musisz na siłę gdzieś tam się ścigać. -1 to jest tak zwana inwestycja. To jest Polska, a nie Stany Zjednoczone. Takie inwestycje to mogą robić youtuberzy, którzy w Stanach robią przepotężne siano. W Polsce trochę inaczej wygląda sytuacja. Ciekawe, ile jeszcze będą kogoś interesować te walki? No mi się wydaje, że jak ja bym miał stawiać, to od następnego roku zobaczymy tendencję spadkową w zainteresowaniu galami freak fightowymi. Z jednej strony ludzie... Znaczy, ja mam takie wrażenie, nie wiem, czy wy też podzielacie moje zdanie, czy obserwujecie coś podobnego, czy nie, ale ja odnoszę wrażenie, że Fame w ostatnim czasie stara się jak najbardziej wszystko spieniężyć, tu jakieś loterie robi, tu jakieś kryptowaluty, swoją drogą średnio udane te kryptowaluty były.
Tu słyszałem plotki, że coś jeszcze mają innego robić. I odnoszę takie wrażenie, że bardzo próbują wszystko spieniężać jak najbardziej. I ja się zaczynam zastanawiać, czy to nie jest taki sygnał, że oni sami gdzieś tam się boją, że niedługo na rynku pojawi się tendencja spadkowa, jeżeli chodzi o zainteresowanie walkami. No to jeszcze batony, jakieś lekko batony to jest taki spoko sposób sfinansowania, spieniężenia działalności moim zdaniem. Jakby jest okej.